Siemaneczko, witam już chyba w piętnastym, jeśli się nie mylę, jeśli dobrze pamiętam, odcinku e, naszego pięknego symulatora. Mm, tak, wiem, nowy dzień, nowy ja. E, muszę lecieć sprzedać swoje rzeczy, nie pamiętam, gdzie był ten, ten sklep, on był chyba przy motelu. Mm, także tak, od razu powiem, zadeklaruję się, przynajmniej raz w tygodniu Recycling Center Simulator będzie, domyślnie częściej, ale, ale no chwilowo, nie dzisiaj, tak? Kto wie, może jutro, może pojutrze. Ja teraz jestem zabiegany, będzie filmik w tym temacie, um, bo to będzie coś nowego trochę. Ale tak jak mówię, e, trzeba, trzeba się uzbroić w cierpliwość, bawić się dobrze. Będzie Recycling Center Simulator, jak będzie wyczekany, to każdy będzie e, chciał, chciał, e, każdy będzie miał coś dla siebie, prawda? Dobrze. Gościu, jednego dolara ci podniosłem. No. Czekaj, bo ja nie idę tu, ja idę tu. Dobra. I teraz ja sobie muszę popakować te rzeczy. Tam muszę chyba przynieść więcej słoiczków, więcej papier, e, więcej papierków, więcej torebisi na moje stacje ładowania. Siema. Okej. What Jesus, mam trochę tego O G, to ci mogę sprzedać w takim razie. Pro-, proponuję od razu piątkę. Za trzysta prawie. Git. Git. Na razie sobie weźmy woreczki, które mi się w sumie nie przydadzą. Albo się przydadzą w sumie. Jak się tu wrzuci, to przydadzą, prawda? A nie, braknie. Ciągle jeden za dużo. Git. Dobra, mamy O G w woreczku, mamy green crack, <laughs> mamy jeden sour diesel. Idealne pakowanie, idealne pakowanie. Nie ma czegoś jeszcze do zapakowania przypadkiem? Nie. Dobra, tu podlejmy, żeby nie było, że takich na pusto rzucam. Okej. Okej, okej, okej. Green cracka sobie tu schowam, O G Casha też, sour diesla. Sour diesla tu nie ma, proszę bardzo. Dobra, <clears throat> tu to wraca. Okej, ktoś jeszcze chciał coś pisać? Granddaddy Purple. Ziomek, oczywiście, dla ciebie to wszystko. Cent. Mu tyle podbiłem cenę, on i tak się zgodził. Dobra. Dobra, dobra, dobra. No i co, weźmy może jeszcze jakieś próbki. Czy tego... O, Green Crack? Też się może przydać. osiem, siedem O G. Louis. Louis. A, oczywiście, ale to za siedem to już pięć stów. I tak kupisz. Ja pierniczę. Gość. Ty ewidentnie masz problem.
I siedem Granddaddy Purple. No tak, no mam. Ludzie. Ludzie, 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 co wy? Dobra, teraz tak, szukamy nowych klientów. Greg. Czy Greg polubi metę? To jest dobre pytanie. Czy Greg polubi metę? Dam mu jakiś tam klasyczny. Tu jest Greg, tak? Nie. Ewidentnie nie. Greg będzie gdzieś tu. Ty się nazywasz Greg? Nie, ty jesteś Trent, ale... O, Trent nie chciał. Kim ty jesteś, Elizabeth? Ty jesteś Greg. Mm. A? Fashion Dash. Ja myślę, że ja to sobie kupię. Najpierw może auto, później to, co prawda. Typie, dostajesz za darmo. Narzekasz? A, pięć O G. Dla ciebie proszę bardzo. O nie, bo ty chciałeś słoiku. Nie wziąłem dla ciebie słoika. Już biegnę, już biegnę to naprawić. Siup, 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 siup. Siema, Kylie. A ty czekasz na pewnie mojego dealera. Dobrze. A propos, Benji, dawaj kasę. <clears throat> Dobrze, dobrze, dobrze. Mam nadzieję, że tam u mnie na sajcie wszystko jest... Yy... Tak? Dzień dobry. Sprzedałem mu po cenie rynkowej, że tak powiem. Nie chciałem, żeby ten, żeby mi odrzucił, a chcę ich więcej od mety uzależnić, bo to wychodzi chyba opłacalnie, że tak powiem. Dla mnie, oczywiście nie dla nich. Oni to już są pograni w życiu, że tak powiem. Dobra, pierwszy deal jest tu dla Jeffa. A, dla, dlatego mogłem z tobą go od razu wypełnić. Bo to w tym miejscu. Fuck. Od razu policja, od razu. Pierwszy deal. Chcieli akurat przechodzić. Gdzie tu są kosze na śmieci? Mam jeszcze dwa słoiki? Mam. Ale to tu już cena będzie potężna. siedem stów. I ty to kupisz. Boże, typie. Drugi raz schowałem się w koszu i drugi raz zadziałało. Sztos. Siema policja.
Dobrze, także zróbmy to szybko, tak żeby nikt nie widział tym razem. Dzięki. Chciałaś siedem Granddaddy. Pyk. No jest, jest wysoko, jest dobrze, jest dobrze. Sour Diesel, no to to jest dobre pytanie, czy ja mam tyle Sour Diesla. Na pewno potrzebuję odwiedzić mój laundromat. Jeśli się tam nic nie pierze, to wrzucić coś do prania, bo nagle mamy dość dużo tych pieniędzy. Ludzie, czemu takie ilości potrzebujecie tego aż co? Ja tam chyba muszę wprowadzić podział u siebie na tym... Um, na tych doniczkach, żeby zawsze mi rosło, rosło też O G. Bo na razie to słabo to wygląda. Też O G posadziłem u siebie, to jeśli urośnie, to powinno być git, nie? Deal? Where is deal? Miał być deal. A, to dopiero później. Najpierw construction site, a później tu. Dobra, no to chodźmy tu, mamy trzy godziny. Skończmy to od razu. A tu ktoś? Nie, to będzie gdzieś tu po lewej. Hop. A tu w kanale będzie. Siema. Louis, ty chciałeś siedem O G. Proszę bardzo. I Granddaddy Purple na construction site. No i to jest, kurczę, dobrze, dobry biznes. Już dwadzieścia koła praktycznie mam w sumie. Dużo, dużo kasy. Do tego dwa tysiące się pierze dodajmy. To nie jest tak, że te dwa tysiące nam znikły, tylko znikają na dwadzieścia cztery. Bardzo dobre, bardzo dobre. Jeszcze pewnie dealerzy mają dla mnie troszkę kasy. Jest behind the construction site. Dobra, czyli deska. Lub na szybkości. Siema, Mek. Ty chciałaś czy Granddaddy? Done. Dobra, mm, jakie mam pytania? Sour Diesel i dziesięć O G Cashy. Okej, os. Mm, Sour Diesel. dziesięć O G Cashy jest. To jest Green Crack, to nie. I Sour Diesel też sobie dwa weźmie. Ja pitole, ludzie. A... Sour Diesel. Mamy. Plus sto. Cent. Late night. A siedem O G Cashy. Plus sto.
Eat late night. Ja to muszę wszystko przepakować jeszcze. Counter offer. Plus czterdzieści, pięćdziesiąt nawet. Dobrze. Late night. Boże, wszyscy chcą takiej ilości. To jest aż dramat. Bo ja tam... Uuu. Not good, not good. Ale trudno, przyjmę, najwyżej się wywalę. Ale tam mi wyrośnie więcej. Dobra. Ogarnijmy, co potrzebuję. pięć sour diesli. E, mam. dziesięć O G kaszy, dwadzieścia O G kaszy, dwadzieścia pięć O G kaszy, czyli aż pięć słoiczków. Mam. I tutaj mogę w sumie to zostawić. E, I to jest tyle? dwadzieścia. Raz, dwa, to jest dziesięć, dziesięć, dwadzieścia pięć i pięć jest git. Dobra. Dobra. To teraz zróbmy tak. Ja potrzebuję jeszcze słoik. Potrzebuję jeszcze słoik. A tu coś, coś się pytał? Nie. Dobra. Bo w lewej, w lewym rogu jest ikonka, że ktoś wysłał do mnie zapytanie, więc myślałem, że już jest. Hmm. Ja mam wrażenie, że znosi moją postać trochę w lewo. Tam w prawo. Dobra. Pierwsze potrzebujemy o, słoiki. Kupmy sobie czterdzieści słoików, zaniosę je tu, kupię sobie czterdzieści woreczków później. Mogłem to zrobić na raz, wystarczyło zostawić ten towar. A słoiki czterdzieści. A kupmy od razu też woreczki. Będą tam na paletach, to dobrze, to damy radę. I teraz lecimy robić deale. Deale, deale, deale. Czy ja mam jeszcze u siebie w ogóle jakieś O G, czy nie? Jest O G, no to nie ma tragedii. Dobra, no to połóżmy, może nie tu w takim razie, tylko tu. Tam mamy to, także możemy z tym iść. Dobrze. Git, nie to nie. Benji, ty widzę schodów nie uznajesz. Ale daj mi tego tysiaka. Teraz sprawdzę, czy macie w ogóle jeszcze coś tam jako dealerzy dostępnego, bo ja tam mam dużo do popakowania i popakowanych w sumie rzeczy. Więc to tylko kwestia, żeby wam to dostarczyć. Georgie, ty chciałeś dziesięć O G. Proszę bardzo. Mówisz, gościu, i masz. Dobra, teraz trzeba dobrze wziąć ten zakręt. Idealnie, idealnie. Teraz długa, odpoczynek. I skok. Siema. Ja po woreczki.
Jak będzie progresywna policja, o tym się mówi w update'cie, no to będzie bardzo ciekawie, że tak powiem. Będą dość mocno, mocno utrudniać życie. Mam O G. O G może, mogę mieć. Pytanie, czy chcę. Sour Diesel się znajdzie, ale to stówkę. Dodatkowo. Um, no dobra, dam ci not right now. Sorry, mister Ming. Miss, Missus Ming. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Tutaj by się chyba przydała totalna rearanżacja, żeby to nie stało przy ścianach jednak. Dobra, woreczki. Ja już biegnę po słoiki dla was. Ich nie pakują wszystkiego w woreczki w międzyczasie. Muszę tam mieć półkę takiego właśnie zapasu chyba, co ja będę przychodził po prostu raz na jakiś czas ogarnąć. Bo oni sobie nie poradzą z tym. No i trzeba jeszcze patrzeć, czy mają słoiki, czy nie. Dobra, słoiki były tu dla nich, te były dla mnie jeszcze. Sour Diesla mam. Dobra. Wszystko chyba, co chcą ode mnie kupić, to posiadam w rękach, także dobrze. Tej nocy troszkę trzeba będzie polatać. Ale to też pewnie dużo kasy da. Jeszcze więcej tego O G ludzie chcecie, ja nie wiem. Zaraz zobaczę, czy mogę tego O G więcej wam wydać. Pyk, słoiczki. Pyk, pyk. No tutaj widzę, że trzeba ci pomóc, bo zostały ci cztery O G akurat, ludzie. Dobrze. A czy jest tu jakiś O G? Już nie ma tu O G kasza. To jest popakowane green crack. Hmm, hmm, hmm. Mhm. No. Dobra, zaczął się curfew. Masz dla mnie tylko tyle kasy? A masz jeszcze... O, mało. U. U. Dobra, lecimy. Może już ktoś na mnie czeka. Na to, na to ja liczę w takim razie. Że ktoś już na mnie oczekuje. Tutaj pusto, nikogo nie ma. Pod mostem. Ktoś już? Czy tylko wydaje? Tylko się wam wydaje. Nikogo nie ma pod mostem już? Jeszcze?
Dobra, gdzie ja mam te deale? Reszta jest tu. Raz, dwa, trzy, cztery. O, ja chyba do tego muszę uderzyć, bo on jest w dokach. To będzie nowy... Nowy ten, a potrzebuję kontakty. O, tu jest dealer dostępny. Z kim się muszę zaprzyjaźnić? Z Louisem i Eugene. Najlepiej Eugene'a by było a przerobić dla mnie. Dobrze. A w dokach na razie jeszcze nie mogę. Dobrze, czyli Eugene to jest mój następny cel. Szedłeś tu już? Jeszcze nie. Ja w sumie muszę iść na dół, to mogę iść tędy. Jak ciebie na razie nie interesuje deal, to pójdę sobie tędy. Tup, tup, tup. Siema. Może ktoś już na mnie czeka. <clears throat> Siema, Mik. Dobrze? Albo Ludwik Mik. Co ty chcesz? pięć sour diesli. Proszę cię bardzo, kolego. Git. No i to są dobrzy klienci, oni czekają. Czy O G Cash? O, ja ci to miałem przypakować. Fuck, już do ciebie wracam. Już do ciebie wracam. Jeden słoik rozpakować. Dobrze. A, pyk. Pyk. Pyk i pak. Raz. No, nie muszę liczyć. Git, mamy wszystko, bierzemy. <clears throat> Słoik odstawiamy. Lecimy dalej. To było trzy, siedem, pięć, pięć. Dobrze. Dobrze, dobrze. Może nie z metą w ręce. Mamy Mika. Cześć, Mik. Ludwik, sorry, przepraszam. Ja was mylę, wy wszyscy podobnie jesteście. Pyk. Git. dwadzieścia pięć metrów. Tu będzie Peggy. Peggy, chciałaś pięć O G. Proszę cię bardzo. Co tak tanio ty dostałaś? Za tanio. Dobra, tu jest most, to ja jeszcze tutaj muszę iść, bo tam to będzie pod mostem, to tam to wiemy. Jest w miarę bezpiecznie poza tym. Dobra. czterdzieści sześć metrów, to gdzieś tu będzie. Ton? To ton? To ton czy nie ton? To ton. siedem O G. Takie kasyno?
Pyk. Jazda, dwieście, dwieście. Szok, na razie jestem stratny. Coś jeszcze? Ja chcę jakiegoś jackpota raz trafić. Chcę jackpota. Tylko po dwieście chyba na razie trafiałem. Także musi się kiedyś udać, prawda? Zawsze tak jest, że musi się kiedyś udać i się tak gra. dwieście. No come on, ludzie. Ile tysięcy można tu stracić? Jest jackpot, jest dycha. Jest dycha. Dobrze. Dużo kasy mam w sumie w tym momencie przez tą wygraną. Bardzo dużo. A tam sobie kliencik czeka pod mostem, a ja sobie ciągnę za te wajchy w kasynie. Git? Może jakieś drugie siedem siedem siedem. Bardzo przydatne by to było. Tysiak wygrany, proszę bardzo. I tak jestem na minusie w porównaniu pod te dziesięć tysięcy. <clears throat> Kolejny tysiak wpadł, lol. A, bo ja na S M S jeszcze muszę odpisać. Caur Diesel, no kurczę, mógłbym, ale teraz nie chcę. Nie chcę mi się już tego dzisiaj ogarniać dla niego. W sensie tego dnia w grze. Ostatnia runda. <clears throat> Git. Git. Dobrze, jak już jestem przy A T M-ie, to sobie wpłacę tą kasę. Deposit, max, pyk. Git, dwadzieścia dwa na koncie, dziesięć tysięcy w ręce. Jest git, prawda?
No i powinno być git. Mi się wydaje, że jest git. No, z taką ilością kasy, no to już bezpieczniej niż nie. Dobrze. Mm, tak. Rzeczy na metę jeszcze chyba mam do gotowania. Przynajmniej na jedną porcję. Sobie zamówię. Szczerze, ja nie wiem, gdzie ja biegnę. O, myślałem, że on pod mostem miał być. A nie, on będzie tu. Dobra. W sensie nie widzę, że ja, gdzie ja biegnę. Nie wiem, gdzie ja biegnę, bo jest ciemno i ja nie widzę na monitorze. Żeby nie było. Też mapy też nie powiem, że znam jakoś, bo nie znam. pięć sour diesel pewnie. Dorzucić ci kawałek? Proszę bardzo. Będziesz bardziej uzależniony może. Dobra, tak jak mówiłem, fokus będzie teraz na, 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 na e, odblokowaniu nowego rejonu. Downtown chyba. Tam potrzebuję kolejnego dealera. Z git, tu masz jeszcze nasionka. dziesięć Grandaddy Purple. No to trochę głupio. Tutaj słoiczki na mnie czekają. Green Crack dziesięć, piętnaście. To tu sobie tak naprawdę tak, pięć zostawię. Green Cracka zostawię dychę. Teraz to moich dealerów pójdę z tym, co mam. <clears throat> Na chwilę ich to utrzyma przy życiu. Siema. Tylko pięć stówek. Ja chcę tak, dać ci pół z tego i pół z tego. O G masz jeszcze. Dobra, woreczki ci biorę. Woreczki ci po nic. Widzę, że nie obracasz nimi aż tak, jakbym chciał. Woreczki zostawię dla siebie. Biegnij. Jeszcze trzeba obskoczyć Benjiego. Zobaczyć, jak nam idzie gotowanie mety. No i pewnie na dzisiaj będziemy kończyć, czyli to będzie drugi odcinek bez zamawiania dropów. Pragnę zauważyć. No wiem, nasionka się już nam kończą. To trzeba by było w ogóle ogarnąć. Co wy tak mało dzisiaj sprzedaliście? Pyk i pyk. O, okay. Tak ci zrobię. Co wy tak mało dzisiaj sprzedajecie, ludzie? Pyk. Hotel to będzie moja baza. Chyba nie wiem, czy to jest dobra w ogóle opcja, żebym ja sobie tak to dzielił. No tam napchałem tych łóżek, tu tą sprzątaczkę w sumie mógłbym też wywalić. Ona mi tu po nic będzie. Dobra, czy tu jest jakieś wolne miejsce? Nie. Ale się ładnie stakuje. Green Crack jest, Grandaddy Purple jest, O G troszkę jest. Dobra, jakoś to będzie. Hop. Hop, hop, hop.
Pyk. O, ja tu worek zostawiłem w ogóle na śmieci chyba ostatnio. Ile kasy? dwadzieścia osiem dolców. Pyk. Dobra. Ja teraz biegnę do siebie. Pokruszymy nasze ugotowane produkty. Ja wiem, że dzisiaj trochę krócej, ale dzisiaj trochę krócej. Czasami można, prawda? I, i może następny odcineczek wejdzie znowu jakaś godzinka. Ja wiem, ja też tak lubię sobie na taką sesję przysiąść, szczególnie w tej gierce. I ona się pozwala wtedy zagłębić człowiekowi, a teraz gram tak troszkę... Mm, troszkę bardziej pobieżnie. Git, mamy to. Dziękuję. Pyk. Tableteczki. No. Pasem polać. I nasypać fosforu. Zamieszać. Gdyby to było takie proste, to ten pewien serial by nie miał sensu, nie? Podnieść. Ogrzać. Ojojoj, za ciepło, za ciepło, za ciepło. Git. To się gotuje, to się ten. Tu nam zapakują. Green Cracka jeszcze mam tyle. Ja bym to w sumie wziął inną stację. Zrobił unpacka wszystkiego. Odzyskał woreczki, odzyskał produkt, wrzucił tu słoiki i produkt i woreczki. I tu coś jeszcze takiego macie? O G Casha. Nie no, O G macie tylko trzy, dobrze. Ale tu tego Green Cracka to samo. Tak być nie może, panowie. dwadzieścia do słoików. Jak macie słoiki, to pakować do słoików, a nie a pierdzielić się z woreczkami, prawda? Można? Można. Dobra. I O G wezmę do siebie. Macie jakieś wolne słoiki jeszcze? dwadzieścia. No to powinno wam wystarczyć, nie? Tu, tu są słoiki. Jest dziewięć produktu. Jakiego? Green Cracka. To Green Cracka ci w tym momencie chyba u nas dostatek. Mogę ci wziąć, dorzucę jeszcze jeden. Będziesz miał dziesięć na dwa słoiczki idealnie, prawda? Żebyś się nie, nie zepsuł tam. A to jeszcze trzeba tu wrzucić. Dobra, zapomniałem o tym fakcie. Otwieramy. To się przelewa. Zamykamy i we need to cook. Jest git, jest dobrze. Kończymy dzionek. Bo nie odpisałem komuś. Chyba pierwszy raz mam prawie pięć koła sam ze sprzedaży. A moi dealerzy troszkę mniej sprzedali dzisiaj, nie wiem czemu. trzydzieści siedem O G casha. Wszystko w sumie ja sprzedałem, nie wiem. Nie wiem, jak to zrobili. Hustler jest na piątce. Dzisiaj powinno być dużo expa według mnie. Bo to mówię, głównie ja robiłem.
Dobra. Wszystkim odpisałem. dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć tysięcy, damn. Także jesteśmy bogaci, widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, siema.